Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym po raz dziesiąty mam zaszczyt przedstawić tegorocznych stypendystów burmistrza miasta Kalety w roku szkolnym dwa dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Dzisiejsze ogłoszenie stypendystów burmistrza odbywa się w formule online ze względu na sytuację epidemiczną. W poprzednich latach naszych zacnych stypendystów, rodziców gościliśmy na sali sesyjnej Urzędu Miejskiego. W obecności pani przewodniczącej Rady Miejskiej w Kaletach pani Janiny Pesz oraz pani przewodniczącej Komisji Oświaty pani Ireny Nowak za chwilę przedstawimy tegorocznych stypendystów. Zostać stypendystą burmistrza miasta nie jest łatwo, albowiem przepisy o przyznaniu stypendium burmistrza reguluje uchwała Rady Miejskiej z dwa tysiące ósmego roku, która zawiera dosyć rygorystyczne zapisy. Przede wszystkim stypendystą może zostać osoba, uczeń, student, który może poszczycić się osiągnięciami o zasięgu ogólnopolskim lub międzynarodowym. Chciałem bardzo serdecznie podzięko-, pogratulować wszystkim tegorocznym stypendystom, podzięk-, pogratulować również rodzicom. Wiem, jaka jest to wielka satysfakcja dla rodzica, kiedy dziecko osiąga sukces. Oddaję głos pani przewodniczącej, pani Janinie Pesz.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, witam serdecznie, a w szczególności witam tegorocznych stypendystów Nagrody Burmistrza Miasta Kalety. Na wstępie zwrócę się do Was ponadczasowymi słowami Ignacego Balińskiego. Chcesz być, chcesz być kimś w życiu, to się ucz, aby nie zginąć w tłumie, bo nauka to potęgi klucz, w tym moc, co więcej umie. Szanowni stypendyści, życzę Wam tej mocy w pielęgnowaniu dzisiejszych, czy można powiedzieć tegorocznych laurów uzyskania tego stypendium. Zarówno w dziedzinach humanistycznych, w dziedzinach ścisłych, w dziedzinach artystycznych, jak również w osiągnięciach sportowych. Aby to, co robicie, przynosiło Wam ogromną radość, zadowolenie, satysfakcję oraz aby to było dla Was dumą.
To, że niekiedy wasze poczynania nie będą docenione lub będą mniejsze wyniki, to powinny one was więcej mobilizować do osiągania na następny czas większych sukcesów i wyników. Jak również bardzo dziękuję rodzicom za wsparcie, które otrzymujecie co roku. Co roku, jak i przez całe wasze osiągnięcia czy wasze życie. Dziękuję również nauczycielom, trenerom, mentorom za to, że jesteście przewodnikami w osiąganiu sukcesów tych stypendystów oraz powodujecie, że rozwijają swoje umiejętności i wiedzę. My jako miasto jesteśmy bardzo dumni z tego, że w kaletańskiej społeczności wśród młodzieży mamy tylu wspaniałych laureatów. Życzę wszystkim stypendystom najlepszych wyników w osiąganiu na przyszłość. Życzę powodzenia.
Dziękuję Pani Przewodniczącej. Proszę o zabranie głosu Panią Irenę Nowak, Przewodniczącą Komisji Oświaty. Stypendia Burmistrza zgodnie ze wspomnianą wcześniej uchwałą Rady Miejskiej są przyznawane przez Burmistrza Miasta po wcześniejszej opinii wydanej przez Komisję Oświaty, której przewodniczącą jest Pani Irena Nowak. Proszę bardzo.
W trakcie posiedzenia komisji wszyscy radni wchodzący w skład tej komisji przeanalizowali wnioski, które wpłynęły do burmistrza miasta. I tak stypendia burmistrza miasta w dwa tysiące dwudziestym roku otrzymują Aleksa, Aleksy Walczak za udział w ogólnouczelnianym konkursie spośród kilku tysięcy pierwszorocznych studentów w dziedzinach analiza matematyczna jeden, algebra z geometrią analityczną oraz analiza matematyczna dwa i uzyskanie wyniku na poziomie celującym. Najwyższa średnia na roku. Drugie stypendium otrzymuje Tomasz Przybyła, laureat y, czwartego miejsca na poziomie pierwszym w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Mitologicznej. Następną osobą jest Anna Ślimok, która zajęła drugie miejsce w piętnastym Wojewódzkim Konkursie Literackim Twój talent szansą na lepszy świat. Zajęła również trzecie miejsce w Wojewódzkim Konkursie Recytatorskim Poezji Świętego Jana Pawła drugiego oraz uzyskała wyróżnienie w Międzynarodowym Konkursie Kangur Matematyczny.
Następną osobą jest Zofia Czornik, która uzyskała bardzo dobry wynik w międzynarodowym konkursie Kangur Matematyczny oraz za reprezentację szkoły oraz bardzo dobre noty na przesłuchaniach makroregionalnym w grze na instrumencie. Stypendium burmistrza otrzymuje również uczeń Miłosz Wilk za wyróżnienie w międzynarodowym konkursie Kangur Matematyczny, za Śląską Ligę Judo, gdzie zdobył trzecie miejsce w zawodach, oraz Śląska Liga Judo trzy, trzecie miejsce zajął uczeń i te zawody odbywały się w Tarnowskich Górach. Następna stypendystka to Natalia Kawałko. Uzyskała bardzo dobry wynik w ogólnopolskim konkursie ekologicznym Ekoplaneta. Również otrzymuje stypendium burmistrza Aleksandra Kupczak, która zajęła pierwsze miejsce w konkursie Młody Przedsiębiorca. Wygrała bon y, prezentowy dla szkoły o wartości tysiąc pięćset złotych. Y, to wszyscy stypendyści. Pozwolę się dołączyć do życzeń, do gratulacji wszystkim stypendystom, rodzicom i życzę, żeby te stypendia motywowały wszystkich, nie tylko tych tegorocznych stypendystów, ale wszystkich uczniów do właśnie brania udziału w olimpiadach, w konkursach, w zawodach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej Komisji Oświaty. Ja jeszcze przekażę dwa techniczne komunikaty. Wszystkie decyzje administracyjne dotyczące przyznania stypendium burmistrza i dyplomy zostaną dostarczone przez gońca do miejsca zamieszkania naszych stypendystów. Natomiast y, najważniejsza informacja, y, pieniążki przyznane y, ze stypendium trafią na konta naszych stypendystów najpóźniej do trzydziestego listopada. Gratuluję, dziękuję bardzo, do zobaczenia.